A my teraz na chwilę przerywamy naszą amerykańską noc, a to dlatego, że również w Polsce tej nocy ma miejsce bardzo ważne wydarzenie. Wiele mówiliśmy ostatnio Państwu o cyfryzacji, o wyłączaniu nadajników analogowych, a cyfryzacja to większy wybór kanałów, a przede wszystkim wyższa jakość, wiele też zupełnie nowych funkcji telewizyjnych.
No i przeniesiemy się do Gorzowa Wielkopolskiego. Tam Dorota Bukowska i szczegóły. Posłuchajmy.
Witamy serdecznie, proszę Państwa, jesteśmy na żywo z Gorzowa Wielkopolskiego. To historyczny moment, historyczna chwila dla Telewizji Polskiej, bo właśnie za moment zostanie wyłączony sygnał analogowy i przejdziemy na sygnał cyfrowy. Nasz zegar na Telebimie w centrum Gorzowa od kilkudziesięciu godzin odmierzał te ostatnie godziny, minuty, a za moment także sekundy do tego wyjątkowego wydarzenia. Pokazujemy w tej chwili Państwu przekaz na żywo z Gorzowa Wielkopolskiego, bo oczywiście świat żyje wyborami w Stanach Zjednoczonych i to jest temat numer jeden, także tego wieczoru wyborczego w TVP Info, ale my tutaj w Gorzowie Wielkopolskim, w województwie lubuskim żyjemy przede wszystkim przełączeniem tego sygnału. Historyczna chwila, nowa technologia, która wkracza do Telewizji Polskiej. I teraz za moment pan minister Michał Boni, minister administracji i cyfryzacji, dokona przełączenia tego sygnału. Będzie kilka kroków do pokonania. Jesteśmy dzięki połączeniu internetowemu w takich sekwencyjnych krokach przygotowani do tego wydarzenia. I może najpierw dwa słowa, panie ministrze. Proszę powiedzieć, nadajnik TVP1, TVP2, nadajnik TVP Info. To już za moment ta historyczna chwila i wyjątkowy moment.
No w tej chwili widać, że one są jeszcze włączone, natomiast nadajnik DVB-T ma czarną postać i nie ma tam niczego zielonego. Zabawa polega na tym, żeby po wyłączeniu włączyły się nadajniki cyfrowe, żeby nie tylko wyłączyć telewizję analogową, ale włączyć telewizję cyfrową. Dlatego może niekiedy lepiej używać określenia, że my się przełączamy ze starej rzeczywistości na nową rzeczywistość w telewizji.
Panie ministrze, mówił pan o tym dzisiaj, że telewizja się rozwija. To jest ogromny krok naprzód. Województwo lubuskie jest pierwszym regionem w Polsce, ale przecież w kolejce stoją kolejne.
No, przed nami kolejne przełączenia 28 listopada w województwie pomorskim i w części województwa wielkopolskiego i później w różnych miesiącach do 31 lipca 2013 roku chcemy ten proces zakończyć. Ja mam nadzieję, że to przygotowanie, jakie tutaj widziałem w województwie lubuskim, energię, wspaniały klimat społeczny, współpracę między wszystkimi instytucjami, między mediami, wielką rolę telewizji publicznej, że to wszystko będziemy również widzieli w innych województwach, tak żeby obywatele, bo to przecież robimy dla nich, dla tych, którzy oglądają telewizję, dla tych, którzy korzystają z naszych usług, z państwa usług, że te informacje do ludzi dotrą tak dobrze, żeby wiedzieli, co zrobić w tej sytuacji przełączenia. Ale te pierwsze, może nie tyle godziny, co dni będą takim dobrym testem i mam nadzieję, że on pokaże, jak sprawnie województwo lubuskie do tego przełączenia się przygotowało.
Tutaj w województwie lubuskim była wyjątkowa okazja do tego, żeby zapoznać się z informacjami, bo między innymi miasteczko telewizyjne tutaj funkcjonowało. Zdało egzamin, można powiedzieć, już na te kilka sekund przed.
I miasteczko telewizyjne, i te miasteczka cyfrowe, które były w różnych małych miejscowościach, bo ważne jest, żeby nie tylko w wielkich miastach ludzie to wiedzieli, ale
Panie ministrze, 6 sekund, 5 sekund, 4 sekundy, 3, 2, 1 i już. Proszę państwa, w tym momencie właśnie na żywo nasi widzowie w całym kraju mogą obserwować całą procedurę, która w tym momencie się rozpoczęła. Jest to procedura przełączenia, którą wykonuje pan Michał Boni, minister administracji i cyfryzacji. Proszę państwa, sygnał już zanikł, czyli analog został wyłączony. To jest ta historyczna chwila i historyczny moment. Państwo widzicie to na żywo. I za kilkanaście sekund dosłownie powinien się także pojawić, jeśli to połączenie będzie zrealizowane prawidłowo, jeśli tutaj nad nami żadne czarne chmury dzisiaj nie krążą, ten sygnał cyfrowy to już dosłownie sekundy. Jest! Brawo, proszę Państwa, udało się. Panie ministrze, jesteśmy w nowej rzeczywistości, na pewno lepszej dla Telewizji Polskiej.
ja myślę, że te trzy małe kliknięcia to było otwarcie trzech ważnych bram. Po pierwsze, bramy do nowoczesnej, atrakcyjnej telewizji. Po drugie, bramy do likwidacji wykluczenia cyfrowego. A po trzecie, bramy nowych wyzwań związanych z łączeniem się telewizji i internetu. Gratuluję wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili i oby we wszystkich miejscach w kraju krok po kroku postępowało to tak jak
Proszę Państwa, z nami jest także pan prezes Telewizji Polskiej, Juliusz Braun. Panie prezesie, wyjątkowa chwila, mogliśmy to wszyscy oglądać na żywo. Telewizja Polska dała więcej chyba niż krok do przodu.
To jest magia telewizji, że widzowie w całym kraju mogli uczestniczyć w tym wydarzeniu nad ranem w Gorzowie Wielkopolskim. To jest wielki krok telewizji polskiej. Od dzisiaj telewizja będzie wyglądać inaczej. Oczywiście program widzowie oglądają ten sam, ale stopniowo będziemy mieli coraz szerszą, coraz atrakcyjniejszą ofertę. No a jakość obrazu to już od tego momentu w województwie lubuskim dla wszystkich znacznie lepsza.
Panie prezesie, dzisiaj mówimy o sygnale cyfrowym, ale tak naprawdę na antenie TVP Info już od kilku dobrych godzin wybory w Stanach Zjednoczonych. Teraz te nieoficjalne, jeszcze najświeższe informacje mówią o tym, że prowadzi Romney.
No ale inne wskazują na to, że przewaga Romneya się zmniejsza, więc nie będę tak zadufany w sobie, bym cokolwiek ośmielił się przewidywać.
Emocje są ogromne i emocje, proszę Państwa, są w TVP Info. Takie prawdziwe. Proszę Państwa, tutaj nasi goście przed wejściem antenowym żartowali, że wybory w Stanach za 4 lata się powtórzą, a wyłączenie i przejście na sygnał cyfrowy z analogowego już nie. Także w pewnym sensie rzeczywiście uczestniczyli Państwo w historycznym momencie, w historycznej chwili.
Dorota Bukowska, bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy cię serdecznie. A my wracamy do wyborów w Stanach Zjednoczonych.